Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Wyborców Pabjanie. Dzisiaj będziemy poruszać bardzo ważną kwestię dla naszego miasta, dla przyszłości naszego miasta, dla wszystkich mieszkańców. Ta kwestia to jest geotermia, inwestycja w geotermię. Jest to jeden z naszych głównych postulatów, jest to nasz główny postulat. Geotermia to przyszłość polskiej energetyki, która pozwoli nam zdywersyfikować źródła energii w całym naszym kraju. Nasze miasto znajduje się w wyjątkowym miejscu, jeśli chodzi o dostęp do gorącej wody termalnej. Zostało to potwierdzone badaniami, które zostały przeprowadzone przez geofizykę Toruń w dwa tysiące dziesiątym roku. Na podstawie odwiertu badawczego wykonanego w Jadwininie pod Pabianicami wiemy, że woda termalna osiąga temperaturę dziewięćdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza na głębokości dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery metrów. Analiza wody termalnej wskazuje też, że woda także nadaje się do celów uzdrowiskowych, co daje szansę na budowę obiektów rekreacyjnych w okolicach Pabianic, a co za tym idzie rozwój gospodarczy i nowe miejsca pracy. Dla miasta oznacza to wykorzystanie geotermii przy wspomaganiu pracy naszej miejskiej sieci ciepłowniczej. Geotermia to przede wszystkim niższy koszt wytwarzania energii, ponieważ łatwiej jest podgrzać już ciepłą wodę do wysokiej temperatury wymaganej w, w sieci ciepłowniczej od podgrzewania, podgrzewania wody zimnej. Ale żeby móc ocenić potencjał geotermii dla naszego miasta, potrzebne jest wykonanie kolejnych odwiertów badawczych na terenie samych Pabianic. W przeszłości zostały wytypowane dwa takie miejsca. Pierwszym z nich jest na terenie P T C, blisko istniejącej już sieci ciepłowniczej oraz przy ciepłowni konstantynowskiej. Przy dobrych wynikach można rzeczywiście zainwestować w faktyczny odwiert czerpalny i wybudować ciepłownię geotermalną na terenie Pabianic. Szanowni Państwo, nie dajmy sobie wmówić przez obecnie urzędującego pana prezydenta Mackiewicza, że geotermia jest nie do wykonania w naszym mieście, ponieważ zwyczajnie nie zostały, nie zostały przeprowadzone jakiekolwiek merytoryczne badania, które by rzeczywiście to potwierdzały. Dwa lata temu była składana petycja w sprawie realizacji geotermii w Pabianicach. Odpowiedź na tę petycję z października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odnosi się do rzekomo wątpliwej inwestycji geotermalnej w Sieradzu.
I szanowni Państwo, tak się składa, że od prawie roku funkcjonuje w Sieradzu ciepłownia geotermalna, która z powodzeniem zmniejsza koszty produkcji energii dla całego miasta. Teraz władze Sieradza planują budowę basenów termalnych. Wszystko przy obecności rzekomo zbyt zimnej wody termalnej pod Sieradzem. Dlatego naszym celem po tych wyborach jest jak najszybsza realizacja inwestycji w geotermię w Pabianicach.
Witam Państwa, nazywam się Andrzej Lipczyk. Oczywiście jestem członkiem grupy naszej Pabian, Komitetu Wyborczego. Startuję do wyborach, mając nadzieję, że zostanę wybranym i będę mógł mieć cały czas nadzór i propagować geotermię, a także inne nasze postulaty, o których tutaj moi koleży, koleżanki i koledzy będą mówić. Jeśli chodzi o mnie, ponieważ naszym najważniejszym postulatem i najważniejszą rzeczą, dla której zdecydowaliśmy się startować w ogóle w tych wyborach, jest wprowadzenie ogrzewania i energii geotermalnej. I teraz kilka rozwinąć to, co mój kolega tutaj mówił. Jeśli chodzi o geotermię, mowa była o spowodowaniu jakichś, żeby być pewnym, że następne dwa odwierty można będzie zrobić, trzeba przeprowadzić badanie. Otóż takie badania to jest koszt czterdzieści jeden tysięcy złotych. To się robi badania sejsmograficzne, które wykazują absolutnie zarówno ilość wody, jak i głębokość i temperaturę wody. No to chyba nie są jakieś takie koszty, mówiąc o milionach, które możemy z tego mieć. E, następną rzeczą jest to, co była mowa, że odwiert w Jadźwininie był zrobiony w dwa tysiące dziesiątym, jedenastym, a w zasadzie zakończony w dwunastym roku. E, ten odwiert sięga dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery metrów. To nie jest to, że tam jest woda. My mamy dostęp do tej wody, bo ten odwiert właśnie tak, tak głęboko wchodzi. I to nie były przypuszczenia, tylko to było zbadanie temperatury poprzez istniejący yy, otwór. W związku z tym mamy możliwość wyciągnięcia tej wody na powierzchnię. Nie potrzebujemy wcale jej dogrzewać, gdyż dogrzewanie odbywa się latem. Potrzeba, żeby wpuścić do ciepłowni, potrzeba, żeby woda miała siedemdziesiąt stopni. W Sieradzu temperatura wody jest pięćdziesiąt jeden stopni, ponieważ oni mają odwiert zrobiony na półtora kilometra. My mamy na dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery metry. W związku z tym oni muszą dogrzewać tą wodę z pięćdziesięciu, z pięćdziesięciu jeden stopni do siedemdziesięciu latem, a do stu dwudziestu albo stu trzydziestu w zależności od temperatury, jaka jest, jaka jest w zimie. Mimo to dane, które pochodzą z Sieradza, mówią, że ich kosztował cały koszt zrobienia odwiertu, jak i postawienia ciepłowni i podłączenia tego rurami do, do odbiorcy, to jest sześćdziesiąt trzy, e, szesnaście i sześć dziesiątych miliona euro.
Z tego natychmiast dostali siedem milionów euro z Unii Europejskiej. W związku z tym te koszty jeszcze z-, zmalały. My mamy odwiert zrobiony. Oni muszą podgrzewać tą wodę do temperatury, jak mówiłem, siedemdziesiąt albo sto dwadzieścia stopni. My nie musimy, a jeżeli to w, w czasie zimy, w bardzo krótkim okresie. Jeśli chodzi o Sieradz, wyliczyli, że ta ilość wody daje im zapotrzebowanie, pełne zapotrzebowanie na energię na dziewięć miesięcy w roku. Czyli czterdziestotysięczne miasto nie potrzebuje niczego więcej, tylko tej wo-, wody, która tam wychodzi przez dziewięć miesięcy. Do tego, e, nie mówiąc o kosztach, e, ich elektrociepłownia ma dużo mniejsze podatki, ponieważ roczne zmniejszenie emisji C O dwa jest czterdzieści tysięcy ton mniej niż teraz, e, daje ogrzewanie węglem. To są następne pieniądze, które można, em, akurat Sieradz może sobie zaoszczędzić. Czy to jest tylko Sieradz? Nie. Jest jeszcze Koło, jest jeszcze Konin, jest jeszcze Kalisz. To są wszystko powiaty województwa łódzkiego. Oni już mają zaawansowane prace z geotermią. Jeszcze są inne, y, miejsca jak Ozorków, które już mają uchwały na budowę czegoś takiego, ba na szukanie, bo my jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że to już jest znalezione. Tam nie, tam jeszcze będą szukać, albo znaleźli, albo zawierzyli tym badaniom, które były robione jeszcze za czasów P R L u i są w Akademii Górniczo-Hutniczej. Wszystkie, jeśli chodzi o, y, wszystkie raporty, które mamy do, w każdej chwili do, do uzyskania, one znajdują się w archiwum Geodezji Polskiej w Warszawie. Te informacje uzyskałem od osoby, która była głównym inżynierem ewentualnej budowy tego całego systemu. On dalej służy informacjami nam i wszystkim, którzy chcieliby tutaj założyć geotermię. E, Do, co następna rzecz, czego inne powiaty nie mają. Przy tej temperaturze my możemy zainstalować agregaty prądotwórcze. Czyli to będą mikroelektrownie, ale nie takie mikroelektrownie, ponieważ one mają, mogą mieć moc od pół do jednego megawata. Czyli znowu potężna ilość energii elektrycznej, już tylko nie chodzi o samo ciepłownicze. I przy tym wszystkim, jeżeli porówna się to, że my możemy mieć solanki, kąpiele i baseny, no to jest raczej mało, drugo, drugorzędna sprawa, aczkolwiek Uniejów na tym cały czas zyskuje i ma dużo ludzi przyjeżdżających i zostawiających tam pieniądze. W związku z tym to, co dla nich jest numer jeden, dla nas byłoby numer trzy i cztery, a tak naprawdę mało istotne w stosunku do pieniędzy i oszczędności, jakie moglibyśmy mieć, mając tą geotermię czynną. I pytanie jest teraz do pana prezydenta. Wiem, że dostał pan raport, oparł się pan na raportach z dwa tysiące dwunastego roku dwóch pań, które zrobiły raport bazujący tak naprawdę nie wiadomo na czym, mówiących, że jest tam temperatura pięćdziesiąt stopni i tego się nie nadaje, to się nie nadaje do użytku. W dwa tysiące siedemnastym i osiemnastym roku dostał pan całkowity raport na, w dwa tysiące siedemnastym o tym, jak na, jakie naprawdę są warunki i że jest to możliwe do e, odzyskania energii i do użytkowania. Miał pan czas do, do listopada dwa tysiące siedemnastego roku wystawić podanie o dofinansowanie z rządu. W tym czasie chodziło to o piętnaście milionów złotych, które każda taka inwestycja była finansowana. Co się stało, że pan tego nie zrobił? To było piętnaście milionów, które w tej chwili nie wiadomo, czy będzie można dostać rządu, a jeżeli nie, to co? My mamy za to płacić, że panu się nie chciało takiego papierka wystosować do rządu? Warunki się zmieniły, tak się zmieniły. Od lipca tego roku ceny prądu z sześćdziesięciu siedmiu groszy będą podniesione na złoty pięćdziesiąt. Do tego na kwartał, o ile do tej pory mamy bazujące na jak gdyby tarczy ochronnej dwa do dwóch i pół kilowata na kwartał, zostaje zmniejszony na półtora kilowata i po przejściu tej, tej cyfry wchodzimy na tą właśnie taryfę złoty pięćdziesiąt. To jest katastrofa. To jest katastrofa dla ludzi, to jest katastrofa dla wszystkich biznesów, które potrzebują jakąkolwiek energię. To jest katastrofa dla wszystkich. Miasto Pabianice w tej chwili nie jest sypialnią Łodzi. To jest miasto, które umiera. Ludzie się wyprowadzają, średnia wieku jest bardzo wysoka, ludzie młodzi muszą szukać pracy w Łodzi albo w ogóle więc dalej, wyprowadzają się masowo. I taka informacja do deweloperów. Tutaj nie będzie po co i komu i na co budować, bo ludzie nie, za chwilę nie będą mieli pieniędzy na przeżycie, a co dopiero na kupowanie mieszkań. A poza tym ludzi będzie coraz mniej, ponieważ jeżeli nie mamy biznesów, nie mamy miejsc do pracy, ludzie muszą mieć pieniądze, czyli dalej będą się wyprowadzać. Gdzie pan był przez te wiele, wiele lat, którym pan tutaj, no, po, powinien być pan liderem w tego typu działalności propagującej biznesy pabianickie. Ja tego nie widzę i myślę, że jak teraz chodzę i rozmawiam z ludźmi, takie rozmowy przedwyborcze, no nie ma pan za dużo tutaj zwolenników, chyba że bazuje pan na ludziach, którzy po prostu nic nie wiedzą i nie bardzo wiedzą, co, co dalej z sobą robić, myślą, że wszystko będzie tak dalej, jak, jak do tej pory. Planuje pan wydanie pieniędzy znowu publicznych na basen. Czy komuś jest ten basen potrzebny? Przecież miał pan basen przez wiele, wiele lat, który wymaga tylko remontu. To chce pan drugi basen budować? I kto będzie ogrzewać ten basen? Pieniądze podatników bez geotermii, czyli następne nakłady finansowe na ogrzewanie wody, na ogrzewanie pryszniców. Po co te wydatki? Czy chodzi o jakieś firmy, które na tym się mają wzbogacić? Czy tak samo jak inwestycja tramwaju, który był tutaj, no to już nie jest geotermia, ale powiem, że to jest absolutnie umoczenie naszych wszystkich pieniędzy, naszych pabianiczan. Zadłużenie się niewiarygodne i po co? Żeby wbudować szeroką, wybetonowaną drogę, podczas gdy zamiast tego można puścić było trolejbusy i ludzie z Bugaju nie mieliby problemu do tego, żeby dojeżdżać do Łodzi. Bo te trolejbusy wymagają tylko masztów i sieci elektrycznej nad tymi wiszące i mogą jeździć wszędzie, po tych samych drogach i nie trzeba mieć specjalnych torowisk, które zabierają drogę do jazdy samochodem, bo to są te same drogi dla każdego użytkownika. Takich inwestycji jest tak dużo w Pabianicach, że po prostu aż szok, że to wszystko jeszcze wydaje się, że normalne. Ja dziękuję bardzo. Andrzej Lipczyk, Okręg Bugaj do wyborów. Dziękuję.